Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii. Yy, Zagrajmy w Diablo trzy Reaper of Souls. Dzisiaj szukamy <clears throat> kosturu, kostura Kazrów i tym samym yy, powozu Karyny. Na początku tu musimy wejść. Z tego czaru. Nowa wiedza.
Dawno temu pięć klanów plemienia Umbaru opuściło Teganzę i wyruszyło na północ. Po przemianie w Kazrów tylko nieliczni przedstawiciele starszyzny zachowali władzę nad magią. Wiedza ta jest przekazywana najzdolniejszym potomkom, którzy zostają potem niebezpiecznymi szamanami Kazrów.
Wytrzymałe te bestie. Z tymi jetą czwóreczką mocno, ale one dużo życia mają, będzie trzeba zmienić broń. Ja mam dwudziesty, z którego mam broń? Z siedemnastych dwóch. E. To dobrze. Tu jest lepiej, to zmieniamy z obrażeniami. Trzeba nam teraz obrażeń. I idziemy dalej. Tu będzie jaskinia jedna albo dwie. To po prostu zeksplorujemy to. Idziemy. Biegniemy właściwie i to sprintem z tego odskoku. Białej broń, ale i tak weźmiemy białą broń, to sobie przerobimy na materiał rzemieślniczy na razie. Obwód eksploruję, później będzie y, środek, zawsze tak jest najłatwiej, bo można wiedzieć, gdzie można uciekać, przeciwnik nie zaskoczy. Chociaż nie planuję uciekać, ale trzeba to zaplanować. I tu może być wieża strażnicza, tu albo na następnej lokacji. Oprócz tego jeszcze yy, jaskinie Klanu Księżyca. Ile mam życia? dwa tysiące dwieście. To rekord tyle co w Diablo dwa. Tu już jest ta lokacja. To samo miejsce wrócimy, więc idziemy do tej lokacji. I zobaczycie, co tu się będzie działo. Naprawdę bar-, bardzo fajna lokacja. Często tu legendy lecą. Na tej lokacji właśnie. Też obszarowa jest. Lubię obszarowe tutaj.
Każde postaci mają jakąś specyfikację, niektóre kilka mają, wtedy są lepsze, moim zdaniem. Albo jedną lepszą, wtedy dla innych są lepsze. I idziemy dalej. Tu nic nie wypadło. Dalej. A może tutaj. Dobrze, trafiłem na bossa. Znowu i już daliśmy radę, co wypadło. Tu nic takiego, pierścień też nic, maska dla szamana też tam nie pomoże. Chyba gdzieś będzie przejście, ale nie wiem.
Twoje światło coraz bardziej promienieje.
dwudziesty pierwszy level.
Kiedy krzyżowcy skończyli pobierać nauki, Akhan posłał ich na cały świat, by szukali sposobu na oczyszczenie serca Kościoła z plugastwa, które się w nim zalęgło.
Za mało dyscypliny.
Nie wyznaczył im ponadto żadnego jasnego celu. Niektórzy kapłani głosili, że krzyżowcy wysilają się na próżno, że nigdy nie uda im się wypełnić tej misji. Ale nie tak łatwo jest zasiać ziarno zniechęcenia w sercu krzyżowca.
No widzicie, to było na temat trzydziestu, część czwarta. Pana, myślę, że pamiętacie część trzecia, bo ta część trzecia była niespodziewana. Ale tamto jest jej kontynuacją. I level dajemy. Tutaj mamy to, skóra, ale i tak z tego korzystamy, więc to załadujemy. Kolczatka moc śmierci i spowalnia wrogów, to się opłaca, jakbym spowolnienie szedł. Oto. To też, ale zamiast tego na przykład. Otrzymano dodatkowo zyskuje trzydzieści punktów trzech doświadczeń, zostanie uleczony przez które kule zdrowia. Może bym to zamienił, wtedy by większe obrażenia były na to. I wtedy zamiast tego, a tu piętno śmierci też jest zamiast kolczatki, bym to włączył z tym. Przez pięć sekund to się opłaci. Oznakomi otrzymuje tyle obrażeń przez tyle sekund, to wywalimy to. To zamiast tego, tak? To wywalimy to, to dajemy tutaj. Tu nam trzeba i tu dajemy to. Wszystko jest dobrze chyba. A, do trójki się przyzwyczaiłem, więc tak. Do dwójki, tak? Więc tak będzie. I już mamy obrażenia jeszcze zwiększone tu mamy, mamy też. Wtedy mamy ogromne obrażenia. I to spowalnia wrogów na elitki, patrzcie.
Potrzebuję więcej czasu.
I tu teraz możemy zaatakować ładnie elitki. I wtedy im y, szybko życie spadnie.
I zaatakowany. I już, dobre to są umiejętności. Jest ciekawe. Mamy takie rzeczy, spodnie słabsze. Też słabsze, niedługo do miasta. Trzeba się wrócić, bo już miejsca nie ma.
Dziękuję, że pomagasz mi w walce z ciemnością.
Się kończy. I tu idziemy na drugi poziom.
Zmagania ze złem to istota bycia templariuszem.
Jest drugi poziom, zaraz go poeksplorujemy.
Bylebyś nie wchodził mi w drogę.
No i tu jeszcze groźby słychać, ale tu można fajnie odsłuchać. To jest... I co tu jest? Chcę bossa zaznaczyć. Wtedy jedynka i czwórką i będzie wtedy ogrom obrażeń otrzymywał. O, teraz właśnie.
Mam zbyt mało dyscypliny.
Bardzo fajny atak.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
I już. Zaatakowany, wszyscy zwiększa się pancerz. Mamy jakieś karwaszki, ale zaraz do miasta idziemy, więc wszystko sobie zobaczymy.
Uważaj, to może być pułapka.
Oj, nie lubię tego czaru, że już go mają. I teraz większe obrażenia. Tym, co są na, znaczy naznaczeni, lepiej jak się roznosi. I już. Ale tu jednak obrażeń nie zadaje. Na Inferno, Stary Diablo, a nie, tego nie było na Inferno, Stary Diablo, ale na, na Udręce już było.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
I na szczelinach Nefalemów i głębokich to jest bardzo ciężkie. No i skrzynka taka. I skrzynka złota. I zobaczymy, już mało miejsca. To lepsze. O, to też lepsze, trzydzieści dwa. A, to obojętne. I już. Z którego poziomu i tak sobie poszukamy. Z siedemnastego, a ta co założyliśmy? Z siedemnastego tak samo. Okej. Szukamy tego kamienia, będzie tam już wiadomo. I wtedy do miasta sobie to wszystko wyrzucimy. I po prostu dalej ruszymy w wędrówkę.
Muszę wrócić.
No i już. Atakują z każdej strony. I już do miasta chwilę posprzedawać coś może. Yy, broń zobaczę. Chyba że mam jakąś malą, mało poziomową. Yy, Mało poziomowy pancerz, to wtedy się zmieni. Buty już z pierwszego poziomu zmieniliśmy na lepsze i jestem z tego zadowolony. A zobaczymy, co teraz będzie w mieście. Z grubsza takie bronie lepsze, bo już mamy dwudziesty pierwszy czy drugi level, więc trzeba bardzo dobre bronie mieć, żeby obrażenia zadawać, bo widzicie, jak słabo z tymi obrażeniami u mnie jest. Mimo że może być słabiej. To zaraz do miasta wejdziemy. Już jesteśmy. Okej. I to wszystko sprawdzane na bieżąco. Zniszczymy to też, tak. To już zmieniliśmy, tu jeszcze coś możemy włożyć. Jeden kolejny, nie mamy zręczności, tak jak u siebie, przykro. Ale bronie. Nie wiem, gdzie była. Kołczany, ręczne kusze, kusza, ale... Ręczna kusza, mojo, potężna broń. To też nie, o co to? Jest ręczna kusza. siedemnasty i następny poziom dwudziesty drugi, a który ja mam? dwudziesty pierwszy. E, to nabijemy. Sobie od razu kuszę fajnie, fajne zrobimy. Przynajmniej pozbyliśmy się części przedmiotów, będzie łatwiej tutaj przechodzić te tereny, może jakiś jeszcze quest dodatkowym y, nam się trafi, to wtedy wykonamy go i będzie fajnie, ciekawy będzie ten odcinek i w sumie let's play. I on mnie atakuje. I idziemy dalej. Ale ja po trzysta siedemdziesiąt to tak jak na Helu w piątym akcie Diablo dwa. A po siedemset to chyba nie. Chyba że jacyś bossi. Idziemy dużo jeszcze? A tutaj jest, jest, a i tak przejdziemy się znacznie. Już pewnie będzie tego odcinka z niecałe dziesięć minut. Albo ze dwanaście może. Nie wiem, bo nie mam stopera, wszystko patrzę na zegarku. I już tu jesteśmy, kostur kasru. I będzie boss. Patrzcie.
Potrzebuję więcej czasu.
I tu go rozwalimy.
Powinien już paść niedługo. No pada, jest. Padły, rzeczy wypadły. I ładnie. Tu już expa podziałało. I co tu jest fajnego?
Na świecie jest teraz bezpiecznie.
Kusza dwadzieścia trzy nie interesuje mnie. I tyle w, w zasadzie. I teraz tam mamy iść, ale jeszcze przejdziemy. O, i teraz obrażenia z tym są ogromne. Na razie tu nie idziemy. Ale tych zaatakujemy już, żeby nam nie wchodzili w paradę. I idziemy tutaj.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Zaatakowany. I teraz zwiększone do pięćdziesiąt procent. O, to chyba będzie dodatkowe, ale nie wiem. Chyba tak. Nie, chyba nie. Chyba to nie będzie dodatkowe zadanie.
Kolejny trup. To ostatni, jaki mi trzeba.
I teraz... Jest. Rozwaliliśmy to na jedną seryjkę. Bossa dodatkowego.
Spoczywajcie w pokoju.
Coś tu jeszcze chyba już nie będzie, nic, skrzynia, ametyst, buty, ale my mieliśmy dobre buty, nie będą lepsze, nie są. Tak jakby można się spodziewać, tam zaraz wrócimy. I patrzę, no to teraz tutaj. O, i boss.
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Dodatkowo spowalnia wroga.
Muszę mieć więcej nienawiści.
A jest dużo wrogów, to tak. I tym też fajnie się atakuje. Bardzo fajny czar. Kilku wrogów atakuje naraz, lepszy niż tornado. Na razie tu do góry. Też można na seryjkę. I to załączamy i już. Rozwalone.
Za mało dyscypliny.
Chyba siedemset jest. Nawet więcej, no nie, siedemset.
I Krzyżowcy, część piąta.
Krzyżowcy złożyli śluby, że poświęcą życie na poszukiwania. Nikt spośród wojowników i wojowniczek nie wierzył, że to on lub ona będzie wybrańcem, który zakończy krucjatę i usunie zepsucie. Wierzyli, że poszukiwania uszlachetniają ich, że dyscyplina ich życia i drogi to prawdziwy cel ich wędrówki. Krzyżowiec miał odnaleźć spełnienie w samej wyprawie.
No i tu jest już umiejętność, wbiliśmy level. Co mamy fajnego? Tu mamy granat, to mnie nie interesuje. Tu mamy w odskoku kompan pająk. Przybysz pająk atakuje tyle. Spowalniają wrogów, to może być fajne. Ale tu mamy to. Zostawimy to, co mamy. To ma być wielostrzał, jeszcze mamy trzysta sześćdziesiąt, to na razie nie ma dużych obrażeń. Ale fajne, mimo to bez runy nadal przy naszej cenie. Biliśmy ten level, ale... Patrzcie teraz. Gob, gob, goblin powinien szybko po, polecieć. Już. Goblin pokonany. A rzeczy takie, to kusza trzydzieści dwa, już niebieska. Więc fajnie.
Nie jestem jeszcze gotowy.
Dobrze. I tu zaraz obchodzimy wszystko. I tu ktoś do mnie dołączył.
Do drużyny dołączył nowy sprzymierzeniec, ale wrogowie rosną w siłę.
Ale napiszę mu. I już mu napisałem. Jeśli mi tu wejdzie, to nie wiem, to coś mu zrobię. Tak napisałem po prostu.
Niech światłość będzie z tobą.
No kurde, już mi wszedł. I z nagrywanie mi zepsuł.
Moją Wspólnie poszukajmy chwały.
Ale już jeste, jesteśmy z powrotem. Później z nim pogram zapewne, mój kolega. Nieładnie mu napisałem, bo szybko chciałem zareagować. I no i tak napisałem. Żeby było krócej, żeby mniej odcinka zmarnować, żeby był ciekawszy. Idę teraz iść na razie tutaj. Przepatrzę. Tutaj są. A tutaj jeszcze są. Bęben. I tu coś jeszcze jest. Tak na broń. Bierzemy tą broń. O, tu jeszcze odkrywamy.
Już, jeszcze tam. I już. Tu też zrobione. Można iść dalej. Już zaatakowany.
Mam zbyt mało dyscypliny.
Zbyt mało dyscypliny, ale jeszcze idziemy. Zaraz tu punkt będzie, więc się cofniemy do miasta. Akurat. I tu coś nam wypadło, ale to broń nie dla mnie, więc się nie interesujemy. I tu atakujemy z tego, bo to są elitki takie, które trzeba tak zaatakować. I tym atakujemy ich. I zniszczyliśmy. I już. Idziemy dalej. Tutaj przechodzimy
To dopiero przedsmak.
przez nich. Bardzo dobrze, już pół levela kolejnego, zaraz punktu, to się cofniemy. Tą lokację chyba jeszcze w jednym odcinku przejdziemy. Będzie najwyżej dłuższy. Jego też zaatakujemy. I tu idziemy dalej. W górę. Ale może pół punktu na razie nie będzie. Więc dalej. A to się po prostu wrócimy. I o tak wrócimy do miasta, bo to bardzo ważne.
Muszę wrócić.
Zmienimy broń, będziemy mieli bardzo dobrą. Skoczą może o jedną trzecią obrażenia nawet. Czyli zamiast trzystu będzie czterysta, bo nie sądzę, żeby to skoczyło więcej, bo było bardzo trudno to zrobić. Więc jest tak, jak jest. I wrócimy. I jak kupimy dalej, w tym samym odcinku przejdę, bo to małe nawet będzie. A małe będzie, będzie można łatwo, łatwo przejść.
Jeszcze się ładuje. Bo tam widziałem trzydzieści dwa na napisie, ja mam po trzydzieści dwa i tak jak tam trzydzieści dwa na, w napisie to będzie z około pięćdziesiąt w sumie. Się wylosuje. Może nawet u mistyczki pokręcimy coś. Żeby już długo nie chodzić do tego miasta. Jesteśmy. Odłączono od sieci. Dalej nie kontynuuję, więc tam doszedłem od, yy, od tamtego punktu nawigacyjnego rozpoczniemy, ale po prostu od tamtej części. To problem czasami mi taki przeskakuje, więc myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja byłem Mistrzu, się z wami żegnam. Cześć!